Można powiedzieć, że Częstochowa stoi sportem, jest miastem sportu i y, będzie takim głównym, jednym z głównym oś- głównych ośrodków badmintonowych w Polsce. Możemy tak mówić?
Tak, Częstochowa od dawna jest jednym z ważniejszych ośrodków sportowych w kraju. Nie tylko piłka nożna, gdzie jesteśmy obecnie mistrzem Polski, ale również siatkówka, żużel, koszykówka, sporty walki, skoki do wody. Badminton zyskuje coraz większą popularność i co dziwne, nie tyle wśród kibiców, co wśród zawodników. To jest sport, który bardzo chętnie jest u nas amatorsko e, uprawiany i na pewno będziemy w to inwestować, bo uważamy, że jest to bardzo dobry pomysł na sport właśnie niekwalifikowany, amatorski dla całych rodzin.
No właśnie, takie miejsce, w którym my jesteśmy, to jest idealne miejsce do rozgrywania właśnie takich turniejów seniorskich, międzynarodowych.
Hmm?
Zresztą mamy tutaj przykład, że są z kilku państw zawodnicy. Czy jest szansa na to, żeby cyklicznie wpisać jakąś taką imprezę?
Tak, w ogóle to nie jest pierwszy turniej, to jest trzecia albo czwarta impreza o takiej randze międzynarodowej. Dzisiaj gościmy prawie dwustu zawodników z siedmiu krajów, więc my jesteśmy z tego dumni i bardzo chętnie będziemy udostępniać halę naszą sportową właśnie badmintonistom.
A y, kiedy możemy się spodziewać klubu z Częstochowy w Ekstralidze badmintonu?
Kolejarz w ogóle grał w, przez wiele lat w Ekstraklasie. Ja myślę, że właśnie tego typu eventy po pierwsze przywrócą popularność tego sportu wśród kibiców, bo tak jak mówię, zawodników jest dość dużo, ale również zwrócą uwagę sponsorów.